Raportów, konkretów.
Igrzyska dadzą efekt w postaci dużego zainteresowania, w postaci tego, że mogą się pojawić rzeczy, o których nie słyszeliśmy. Jarosław Gowin zapowiadał już, że będzie zeznawał przed komisją dotyczącą wyborów kopertowych. Ja myślę, że to mogą być zeznania, które naprawdę wniosą dużo nowego do naszej świadomości i mogą wiele osób też mocno poruszyć.
Gorące obrazki z Sejmu, kłótnia.
Panie pośle, decyzja Prezydium Sejmu jest jasna i utwierdzam się w tym, że była słuszna. Pan poseł Marek Suski, ponieważ nie było wcześniej pana posła Schreibera, ma 30 sekund na to, żeby... Przepraszam jeszcze raz, panie marszałku. Votum separatum. Odnotowałem i przyjąłem do wiadomości.
Dziękuję, szanowni państwo, panie marszałku. Ja chciałbym zgłosić zastrzeżenie do jednego z kandydatów.
Czas to iluzja, drodzy państwo, i przekonałem się o tym w tej Izbie. Bardzo proszę, bo tu są krzyki czas, więc
Już? Panie marszałku, Wysoka Izbo, działa, słychać?
śmiało.
Ja chciałem zgłosić zastrzeżenie do jednego z kandydatów, do pana Pawła Gierasa, który moim zdaniem nie gwarantuje bezstronności, ponieważ czynnie brał udział w różnych imprezach i happeningach organizowanych przez Justicję. Taki człowiek nie gwarantuje bezstronności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za tę opinię. Zamykam dyskusję. Zgodnie z artykułem 31b ustęp 9 w związku z artykułem 31 ustęp 1.
Dobrze, wracamy do studia. No, cały czas są gorące sceny w Sejmie i pewnie jeszcze takie długo pozostaną, ale następne posiedzenie 10 stycznia dopiero, więc tak, co my zrobimy?
Co my zrobimy do tego 10 stycznia?
Sejm ma dużą oglądalność, gigantyczną.
No, można książkę przeczytać przez ten czas na przykład. Polecam, żeby się oderwać trochę. Ale wracając do Resetu, no, serial przedstawiał rzeczywiście fakty, oczywiście podlane takim propagandowym sosem i też wnioski, które były z tego wyciągane, moim zdaniem często były nieuprawnione. Ale przede wszystkim ja uważam, że takie cenzurowanie serwisu jest błędem ze strony tych, którzy przejęli telewizję, dlatego że to wygląda tak, jakby mieli coś do ukrycia. No przecież to od razu przychodzi do głowy i będzie można tym Prawo i Sprawiedliwość będzie mogło tych swoich wyborców karmić, więc zobaczcie, usunęli, bo tam były straszne rzeczy na temat Tuska.
Grać.
Takich rzeczy się po prostu nie robi. Najwyżej można to skomentować, można o tym zrobić program publicystyczny. To po prostu wszystko powinno zostać. Ja wiem, że to nie jest jedyna rzecz, która została usunięta z serwisów nie tylko telewizji publicznej, ale też Polskiego Radia. Błąd. Nawet już pomijając kwestie czysto etyczne tego typu zabiegów, jest to moim zdaniem po prostu wizerunkowy błąd.
Ale moim zdaniem znowu, na kogo tak naprawdę to zadziała? Na ten żelazny elektorat Prawa i Sprawiedliwości. I tylko.
No ale to jakąś tam wartość też ma. Też jeżeli mówimy o budowaniu pewnego mitu, takiego mitu bycia w opozycji, czy wizerunku opozycji, bo to się w tej chwili dzieje, to właśnie PiS robi, to są to elementy, które będą Prawu i Sprawiedliwości pomagać. Dlatego uważam, że nowa władza tu popełnia błąd, patrząc na to z punktu widzenia czystej technologii politycznej.
Co się może waszym zdaniem wydarzyć w nowym roku politycznego?
No przede wszystkim ruszą komisje i będzie, znaczy pierwsza komisja już rusza w ten piątek, ale ruszą komisję pełną parą. Będziemy mieli, tak, no właśnie, już jutro jest piątek.
Jutro o 9 rano, tak.
Tak. O mój Boże, ale ten czas leci. Zaraz święta. <laughs> No ruszą pełną parą, będą przesłuchania. Myślę, że...
Ale spodziewa się pani tego, że będzie efekt tego, czy to są tylko igrzyska komisji?
No ale to jedno nie wyklucza drugiego. To znaczy igrzyska plus igrzyska dadzą efekt w postaci dużego zainteresowania, w postaci tego, że mogą się pojawić rzeczy, o których nie słyszeliśmy.
Igrzyska plus efekt w postaci raportów, konkretów.
Jarosław Gowin zapowiadał już, że będzie zeznawał przed komisją dotyczącą wyborów kopertowych. Ja myślę, że to mogą być zeznania, które naprawdę wniosą dużo nowego do naszej świadomości i mogą wiele osób też mocno poruszyć. Nowa telewizja będzie na pewno komisję transmitować, zresztą ma taki obowiązek. I myślę, że nadal zainteresowanie naszym życiem politycznym i tym, co się dzieje w Sejmie, będzie bardzo wysokie. Nie wiem, czy tak wysokie, jak to się działo w ostatnich tygodniach, kiedy kilkaset tysięcy ludzi naraz oglądało, jak to się teraz mówi, Sejmflix, ale na pewno będzie wciąż wysokie, więc myślę, że z jednej strony koalicja w tej chwili rządząca będzie naciskała na to, żeby te komisje przynosiły efekty, bo to oczywiście się bardzo przyda w nadchodzących wyborach wiosennych samorządowych i czerwcowych europejskich, więc myślę, że tym najważniejszym politycznym punktem nowego roku faktycznie będą komisje śledcze i nie jestem w stanie powiedzieć, na którą czekam najbardziej, bo wydawało mi się, że najciekawsza będzie ta dotycząca Pegasusa i inwigilacji, ale z drugiej strony zaczynam coraz więcej czytać na temat tego, co działo się przy okazji wyborów kopertowych i tam też może się skrywać wiele naprawdę wstrząsających rzeczy.
I Łukasz Warzecha, czego pan się spodziewa po tym nowym roku politycznie?
A ja właśnie myślę, że komisje rozgrzeją opinię publiczną na krótko, bo błędem jest znów z punktu widzenia wizerunku tworzenie zbyt dużej ich liczby. Ja zresztą uważam to teraz z kolei patrząc na to z merytorycznego punktu widzenia, że absolutnie powinna była powstać komisja do spraw tego, co się działo w trakcie pandemii, bo działy się rzeczy znacznie gorsze niż...
Ale tego chyba Konfederacja się domaga, żeby taka komisja powstała.
No tak, tylko że nie ma w tej sprawie decyzji, dlatego ja o tej komisji mówię. Tam było i łamanie prawa, i to bardzo ordynarne poprzez zrządzenie rozporządzeniami. Sądy przecież wytknęły, że to jest absolutnie niedopuszczalne. I działania służb różnego rodzaju, i nieprzygotowanie sanepidu, i ukształtowanie służby zdrowia w taki sposób, że ludzie bez COVID-u byli ewidentnie pokrzywdzeni. No naprawdę jest o czym tam mówić. Natomiast tak, no to ponakładają się te komisje na siebie. Myślę, że zainteresowanie, podobnie zresztą jak obradami Sejmu, spadnie w ciągu kilku tygodni do pewnie nie takich poziomów jak były, czyli bardzo niskich, ale i ruszy kampania wyborcza.
Ruszy kampania wyborcza.
No i ja myślę, że to będzie tak, jak było poprzednio.
Jedna, druga, prawda?
Znaczy nie wróżyłbym tutaj tym komisjom jakiejś wyjątkowej oglądalności. Może zaleta jest taka, że One mają stosunkowo proste tematy, zajmują się dosyć prostymi tematami, to zwykle sprzyja przyciąganiu uwagi. Na przykład komisja VAT-owska kiedyś była bardzo skomplikowana, materia była bardzo trudna, mało kto to śledził. No tutaj są prostsze rzeczy. Najfajniejsza byłaby, że tak powiem, komisja do spraw Pegasusa moim zdaniem, poza tą covidową, bo tu jest rzeczywiście taki temat, no, dotykający trochę też prywatnego życia. Mnie, z mojego punktu widzenia, bardzo ważny prywatność i zakres kompetencji służb specjalnych. I ona moim zdaniem byłaby ważniejsza niż komisja do spraw wyborów kopertowych, gdzie przecież nikt już to rozpracował właściwie bardzo dokładnie i do spodu. No więc ta komisja będzie już tylko pewnym teatrem, a kwestie Pegasusa nie zostały w ten sposób do tej pory rozpracowane.
Spodziewacie się, że Szymon Hołownia zdecyduje się na start w wyborach prezydenckich za 2 lata, pani Karolina?
Oczywiście. Oczywiście, on chyba tego nie ukrywa.
Mówi się też o Donaldzie Tusku.
On to powiedział już, tak.
On to powiedział wprost, że on będzie startował.
Ale mówi się też o Donaldzie Tusku, że może startować. Jest jeszcze w tle Trzaskowski, więc tam się też będzie kotłowało, prawda? No,
No
No jeśli chodzi o koalicję, to jednak obstawiałabym Rafała Trzaskowskiego. Mówi się, że Donald Tusk być może będzie wracał do Komisji Europejskiej. Zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o Szymona Hołownię, to absolutnie on będzie startował i to wszystko, co teraz robi, to też jest budowanie siebie przed wyborami prezydenckimi. I nawet te momenty, w których on oczywiście jest bardzo zabawny i potrafi właśnie tą swoją uprzejmością, miłością i ciętymi ripostami rozbrajać te wszystkie ataki. Natomiast były takie momenty, w których zarzucano mu, że na przykład zbyt łagodnie traktuje Grzegorza Brauna. To oczywiście było przed tym incydentem z gaśnicą. I ja myślę, że te momenty, w których niektórzy komentatorzy zarzucali, że powinien być stanowczy, bardziej właśnie ostry, to też były momenty, w których on próbował się budować jako przyszły kandydat na prezydenta, który będzie kandydatem większego grona, który będzie mógł być kandydatem wszystkich Polaków. Dlatego tak, jak najbardziej Szymon Hołownia będzie kandydował na prezydenta i też to, że on będzie jest tym tak zwanym marszałkiem rotacyjnym, nie jest przypadkiem w tym kontekście.
Łukasz Warzecha?
tak, to jest absolutnie pewne. Ja może powiem teraz coś mało popularnego, ale muszę powiedzieć, że po pewnym czasie, dosyć krótkim, mnie to gwiazdorzenie Szymona Hołowni zaczęło męczyć. To znaczy mam wrażenie, nawet tutaj w tej krótkiej scence to widzieliśmy, to znaczy mam wrażenie, że Szymon Hołownia ma takie poczucie, że on jest w telewizji, a on jest marszałkiem Sejmu i to jednak jest trochę co innego. Wydaje mi się, że to może być dla niego też przeszkoda z punktu widzenia kampanii prezydenckiej, bo owszem, jakaś grupa oczekuje czegoś takiego, co on pokazuje jako marszałek Sejmu, ale wydaje mi się, że znacznie większa grupa oczekuje pewnego, ja bym powiedział, państwowego dostojeństwa, bardziej niż jakichś gierek słownych, przycinków czy mówienia o tym, gdzie się powiesi złoty przycisk od YouTube'a.
Srebrny.
Więc srebrny, tak, bo to tak, za 100 tysięcy jeszcze
Tak, za 100 tysięcy.
A kolejny jest dopiero za milion.
tak, bo tam tak, no to jeszcze <laughs> trzeba trochę, jeszcze może nie dociągnąć tego miliona.
Jeszcze trochę brakuje.
W każdym razie to może być dla niego przeszkoda, ale na pewno tu się zgadzam, że on dokładnie tę rolę wykonuje, odgrywa w taki sposób, jak on sobie wyobraża, że mu najbardziej pomoże w tych wyborach.
To powiedzmy, skomentujmy wyniki naszej sondy. Czy wiadomości TVP będą teraz obiektywne? No niemal 46% tak, 54% nie. No niemal połowa, 50-50. Jak pani Karolina Opolska komentuje wyniki?
No, ja skomentuję dokładnie tak samo jak na początku, to znaczy nie dziwię się, że ludzie nie są pewni. To może jest smutne, ale ja po prostu nie wierzę w stuprocentowe, obiektywne media publiczne. Być może przez to, co przez ostatnie 8 lat mieliśmy tak, serwowane.
Bardziej rzetelne, prawda? To, co pan redaktor Warzecha użył tego pojęcia.
Tak, mam nadzieję, że informacja będzie bardziej rzetelna, natomiast chciałabym, żeby były jak najbardziej obiektywne i mam głęboką nadzieję, że będą na pewno <laughs> bardziej obiektywne niż to, co mieliśmy do tej pory, ale to nie jest duże wyzwanie. Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest duże wyzwanie, żeby ta obiektywność była, obiektywizm był wyższy niż był do tej pory.
Mhm. I Łukasz Warzecha puentuje.
No, ciekawe jest to, że jednak większość nie ma nadziei na to, że będą. Rozumiem, że ludzie przez stwierdzenie obiektywne rozumieją po prostu no, takie, jakby chcieli, żeby były, że tam różne punkty widzenia i tak dalej, więc traktuję to sformułowanie umownie w tym wypadku. Więc jednak widać, że takie odarcie ze złudzeń chyba nastąpiło. Myślę, że gdyby to przejęcie telewizji wyglądało inaczej, nawet było wolniejsze i zrobilibyście państwo wtedy tę sondę, to być może jej wynik też byłby jednak odwrotny, czyli mała większość, mała, bo mała, ale jednak by twierdziła, że tak, że będą obiektywne.
No, polskiego BBC się nie doczekamy moim zdaniem. W naszych warunkach to po prostu nie jest możliwe.
Niemożliwe.
Niech będzie lepiej niż było.
Karolina Opolska, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I Łukasz Warzecha również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A ja również dziękuję Państwu. To był ostatni w tym roku Wieczorny Express na żywo. Zapraszamy po świętach, ale mamy dla Was na święta specjalnie przygotowany program. Śledźcie nasz kanał. Do zobaczenia.